Siema, witajcie w kolejnym podsumowaniu tygodnia. Innymi słowy, cotygodniowa spowiedź ogrodnika z tego, co działo się w tym tygodniu i jakie są plany na nadchodzący tydzień. Zainteresowani? No to lecimy z tematem. W tym tygodniu to był taki dosyć pokręcony dla mnie tydzień, w związku z tym tak samo pewnie chaotycznie będę go dzisiaj przedstawiał, ale jeśli to nie jest dla Was problem, no to słuchajcie dalej. W tym tygodniu miałem dużo różnych interwencji, takich nawet drobiazgowych, między innymi szybkie podwiązywanie hortensji przed deszczem, który miał się pojawić. Z uwagi na to, że te kwiaty mają bardzo okazałe kwiatostany, w związku z tym trzeba było je zabezpieczyć jakoś przed ewentualną ulewą. Wyszło to dobrze, są bardzo dobrze podparte, przywiązane, więc tutaj nie musimy się martwić o to, że od deszczu połamią. Już kilka było łodyg złamanych, w związku z tym no, trzeba było je odciąć. Podobnie zresztą tutaj ta róża, którą widzicie na ścianie, ona też dosyć mocno już zwisała, też ją udało się podwiązać, ale to są pierdoły. A coś konkretniejszego. Po konkrety to zapraszam Was na koniec filmu, bo tam dowiecie się jednej ciekawej rzeczy. Z kolejnych pierdół to no, była dziura w róże, która w sumie już była długi czas w ziemi, nigdy wcześniej nie była używana, ja jej nie kładłem. I się okazało, że po odpaleniu nawodnienia z ziemi wylatuje woda. A teraz coś ciekawszego. Pamiętacie moje intro? I pamiętacie ten fragment? Tak, tutaj buduję utwardzenie i przyjechałem je rozbudować. Przyjechałem tutaj na tą realizację po to, żeby powiększyć tą część utwardzenia. I tutaj pojawiła się pewna komplikacja, ponieważ nie tyle komplikacja z samą realizacją, w sensie, że jakiś problem na terenie. Pojawił się problem z dostępnością materiału, który tutaj pierwotnie był położony. Także po konsultacji z samym inwestorem prawdopodobnie będziemy tutaj układać trochę inny materiał. No niestety musimy za nim trochę zaczekać. W związku z tym niestety w tym tygodniu tego nie byłem w stanie dokończyć, więc jeśli jesteście zainteresowani i jesteście ciekawi, jak to wyszło i jaki to był dokładnie materiał, który tutaj wjechał właśnie na to utwardzenie, oglądajcie moje filmy, bo pewnie coś tam się pojawi. Musiałem posprzątać taki mały zakątek. Trochę już zarósł od ostatniego sprzątania. W związku z tym zadanie posprzątania tego bajzlu przypadło mi. No i zobaczcie, jak się za to zabrałem. Może tym?
Jak sami widzicie, poszło całkiem gładko, a tutaj się pojawił plan, żeby tą całą powierzchnię, którą udało się odsłonić, jeszcze przykryć agrotkaniną, ponieważ jest plan, jakiś przyszły plan na wykorzystanie tej przestrzeni. Jak widzicie, no mata ma tutaj spełniać rolę tą samą, którą pokazywałem Wam właśnie tu, właśnie w tym filmie. Tak, w tym filmie tutaj Wam pokazałem rolę i sposób wykorzystania agrowłókniny, agrotkaniny, geowłókniny, no właśnie i tak dalej, tak jak w tym filmie, więc jeśli jesteście ciekawi, jak można wykorzystać, albo inaczej, jak nie korzystać z agrowłókniny, geotkaniny i innych materiałów do przykrywania, to odsyłam właśnie Was do tego filmu. Tymczasem lecimy dalej. Miałem koszenie w tym tygodniu, ale nie w tym ogrodzie, który widzicie na sam koniec tygodnia, tylko w moim ogrodzie. Tak, no tutaj w ogrodzie pojawiła się chwastnica, w związku z tym trzeba się jej jakoś pozbyć, a najlepszym sposobem na pozbycie się chwastów w trawniku jest przede wszystkim regularne koszenie. Nie mogłem zostawić tego trawnika bez opieki, w związku z tym kosimy. No i to było mniej więcej na tyle. Ale na sam koniec tygodnia, na zwieńczenie tego tygodnia, wybrałem się jeszcze po rośliny do ogrodnictwa, w którym to ogrodnictwie nie byłem już, żeby nie powiedzieć, nawet z 2 lata. I muszę Wam powiedzieć, że się tam trochę od mojej ostatniej wizyty pozmieniało. O ile asortyment roślinny jest niezmiennie ciekawy, o tyle pojawiło się też kilka nowych miejsc. Możecie sobie zerknąć na rośliny, które udało mi się nagrać. Te, które kupiłem, będziecie mogli zobaczyć w przyszłym tygodniu, więc jeśli jesteście ciekawi, co to za rośliny, no to śledźcie media społecznościowe, bo pewnie pojawi się informacja o tym, jakie to rośliny były, a nawet jeśli się nie pojawi, no to zobaczycie je na pewno w przyszłym tygodniu, ponieważ zaraz po niedzieli jadę je wysadzić. I to by było mniej więcej na tyle w tym tygodniu. Więc jeśli ciekawi Was, co będzie się działo w przyszłym tygodniu, no to Wam mogę odpowiedzieć, że skoro w tym tygodniu w środę nie widzieliście filmu, o którym Wam wspominałem w poprzednim podsumowaniu tydzień temu, to oznacza to tyle, że w nadchodzącą środę możecie się spodziewać właśnie tego filmu, który Wam obiecywałem, czyli zakładanie trawnika na glinie, część druga. Jednocześnie muszę Was poinformować, że kończę jeszcze jeden film z tego, co kupiłem w zeszłym roku. Też już to ten film będziecie mogli zobaczyć dwa tygodnie później po tym filmie, który pojawi się teraz w środę, czyli tak właściwie za 2,5 tygodnia będziecie mogli zobaczyć kolejny film i potem powinien być jeszcze jeden. Ale jakie to będą filmy dalej, to Was zostawię z taką niepewnością, chociaż ja już wiem, jaki to będzie film, trzeci film, który pojawi się za miesiąc. No nic, z tą nutką niepewności zostawiam Was do następnego podsumowania. Żegnam się z Wami gorąco, życzę Wam spokojnego, miłego weekendu i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć i pa!
Nie bój się. A, miałem koszenie w tym tygodniu. One.